Dzisiaj na zajęciach zrobimy sobie kogucika i będą nam potrzebne takie rzeczy: rolka od papieru toaletowego, żółta bibuła, kawałek kartki z bloku technicznego czerwonej, kawałek z bloku technicznego pomarańczowej, kawałeczek białego papieru, mały kawałeczek czarnego, klej, nożyczki i mam tutaj takie szablony przygotowane do wykonania naszego kogucika. I zabieramy się teraz do pracy. Z żółtej bibuły ucinam kawałek, tak sobie przymierzę, żeby było troszkę więcej tej bibuły niż rolka papieru jest. I ucinam. Ojej, jaki brzydki brzeg. Odetniemy ten brzydki brzeg. Owijam rolkę papieru tą bibułą, żeby nie było widać napisów ze sklepu na tej rolce papieru. Jeszcze raz, bo mi się tutaj troszkę przesunęło. Myślę, że już wystarczy, więc odetnę to, co nam tutaj zostaje. I leciutko posmaruję klejem, żeby nam się ta bibuła nie rozklejała. To, co zostało, to wkładamy do środka i z drugiej strony. I to jest podstawa do naszego kogucika. Teraz przygotujemy sobie szablon grzewyczka. Mam tutaj przygotowany szablon. Odrysowuję.
I wycinam. Grzebyczek mam już wy-, wycięty. Teraz z pomarańczowego papieru wytnę odrysowane y, łapki i wycinam. Już mam przygotowane y, nóżki od kogucika, y, grzebyczek. Teraz zrobię oczy. Oczy to potrzebujemy dwa małe kółeczka czarne, więc złożyłam na pół i wycinam już bez rysowania od razu małe kółeczka. Już mam wycięte małe kółeczka czarne, teraz wytnę z białego papieru troszkę większe też kółeczka. Czekaj, Kiciusia, no idź, idź. Przygotowuję teraz oczy, więc smaruję te czarne, czarne kropeczki i naklejam na tych białych. I drugie oko. Oczy dla koguta już mamy zrobione. Teraz y, będziemy y, montować grzebyczek. Żeby zamontować grzebyczek, musimy rozciąć troszkę z przodu i mniej więcej w takiej samej odległości z tyłu. Myślę, że to będzie tutaj.
I teraz wkładamy nasz grzybyczek kogutowi. Teraz będzie dobrze widać, gdzie nakleić oczy. Jedno oko, drugie. Dobra. Teraz przymierzymy nogi. Żeby nasz kogut mógł stać, musimy troszkę rozciąć tutaj, żeby podgiąć do środka i poprzyklejać tą część. O, rozcinam w trzech miejscach i tą część y, smaruję klejem. Wkładamy tutaj naszego koguta i już kogut stoi. Jeszcze brakuje mu dziobka. Przygotujemy teraz mały trójkącik, który będzie dzióbkiem dla naszego kogucika. Troszkę za szeroki jest, musimy go tutaj zwęzić. I też smarujemy tą końcówkę klejem. Zrobimy kogucikowi jeszcze ogonek z pasków papieru pomarańczowego i czerwonego.
I teraz sklejam y, każdy pasek papieru na brzegu do wcześniejszego. Nie muszą być wcale równo poukładane. I ostatni. Przytrzymam te papierki trochę, te nasze paski, żeby się mocno skleiły. I teraz jeszcze raz smaruję. Teraz więcej kleju, bo będziemy tutaj przyklejać do koguta. Mhm. Jeszcze troszkę tutaj poprzyklejamy, żeby ładnie wyglądały yy, pióra na ogonie, to troszkę pokręcimy nożyczkami delikatnie, żeby się nie urwały. Mhm. I kogut nasz gotowy.